Witamy w poniedziałek. Poniedziałkowy montaż taki troszkę połączony, ponieważ uruchamiamy pompę ciepła Lazara i dodatkowo robimy kominek. Także pokażę Wam, jak prace postępują. Mamy pompę Lazara z dwoma obiegami grzewczymi plus woda użytkowa. Pompa podłączona hydraulicznie, elektrycznie, uruchomiona. W tym momencie wygrzewa podłogówkę na dole i u góry. Do wygrzania puściliśmy dwadzieścia trzy stopnie na górę i na dół. Woda użytkowa na tą chwilę wyłączona. Przejdziemy, zobaczymy, jak wygląda jednostka zewnętrzna, jak pracuje. O. Cześć Marcin.
Cześć Rafał.
Cześć Rafał.
Cześć Rafał.
Mamy jednostkę zewnętrzną. Bardzo ładnie prezentuje się do elewacji. Pokażemy z daleka. I tak jeszcze informacyjnie pokażemy zabudowę dzisiejszego kominka. Tu tną się płyty. Pan się będzie wypowiadał za dwa miesiące. Przyjedziemy na reportaż.
Do kamery.